Wracając do Heinricha Himmlera, jego obsesji i wizji na punkcie właśnie stworzenia takich obiektów, mieszkania w takich obiektach i jego niesamowita wiara w to, że on jest wcieleniem króla lwa i że za pomocą, dzisiaj to nazwiemy channelingów, on nawiązuje kontakt z duchami, z królem lwem i rządzi światem. I ktoś powie, że to są głupoty. To sobie weźcie zlot NSDAP z 1937 roku z Monachium, kiedy to właśnie Heinrich Himmler po raz pierwszy o tym oficjalnie opowiada.
Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin.